Marcin Kowalik, witam serdecznie w kolejnym odcinku czwartkowego zarabiania. Dzisiaj temat bardzo aktualny. Nazwaliśmy dzisiejszy odcinek Video SEO. Skąd się to wzięło, już tłumaczę. Dwa odcinki wcześniej mówiliśmy Wam, jak bardzo ważny jest atrakcyjny content dla właściciela strony internetowej. Tam też poruszaliśmy tematykę wideo jako rodzaju treści umieszczonego na stronach. I ten odcinek, Content is the King, pojawił się w ciekawy sposób w wynikach wyszukiwania Google'a. Otóż na samym dole wyniku wyszukiwania, jeżeli wklepiecie hasło Content is the King z wykrzyknikiem, pojawi się link ze zdjęciem do naszego filmu, ale filmu już nie na YouTube, tylko na naszym blogu. I dzisiaj w kilku prostych krokach postaramy się Wam wytłumaczyć, jak do tego dojść, czyli jak sprawić, żeby Wasz klip wideo umieszczony na Waszej stronie internetowej znalazł się poprawnie zaindeksowany w wynikach wyszukiwania Google. Po kolei. Najważniejsze jest to, żebyście mieli atrakcyjny i oryginalny content, do którego macie prawa, content wideo oczywiście, film wideo, do którego macie prawa autorskie. Następny krok to umieszczenie tego klipu, tego filmu wideo na serwisach takich jak YouTube czy Vimeo. Postawiliśmy tutaj trzy kropki, bo możecie sobie jeszcze wymyślić albo znaleźć inne serwisy, na których można umieszczać klipy wideo. Dlaczego akurat Vimeo? Do tego za chwilę powrócę. Ważne jest, żebyście poprawnie, dodając te klipy do serwisów typu YouTube, poprawnie opisali tytuł, tagi tego filmu i opis. Opis czy description. Bardzo ważne jest, żeby te parametry, tytuł, tagi i opis były bardzo mocno tematycznie powiązane z treścią filmu wideo, ponieważ wyszukiwarki Google nie potrafią odczytywać jeszcze filmów, klipów, zawartości, więc musimy w jakiś sposób im podpowiedzieć, co w tym filmie znajduje się, jaka treść znajduje się w naszym klipie wideo. Ok, opisaliśmy już tytuł, tagi i opis. Teraz kod, który możemy pobrać do implementowania na naszej stronie, kod z YouTube lub Vimeo, umieszczamy na naszej stronie. I teraz sugerowałbym, żeby wybierać przy tym kroku akurat Vimeo, ponieważ jak się okazuje, Google z nieznanych mi przyczyn na razie, to do sprawdzenia, lepiej traktuje właśnie klipy, które są pobierane z Vimeo. Czyli po umieszczeniu klipu naszego na serwisie Vimeo pobieramy kod, który możemy zaimplementować w naszym artykule na naszej stronie internetowej. Ok, Czyli opisaliśmy tytuł, tagi, description, umieściliśmy w naszym artykule kod z Vimeo. Teraz powinniśmy stworzyć video sitemapę. W takiej video sitemapie też musimy umieścić takie podstawowe informacje, dzięki którym wyszukiwarka rozpozna treść umieszczoną w naszym filmie. Tymi informacjami jest tytuł, link do podstrony, na której znajduje się nasz klip na naszym serwisie. Musimy też umieścić thumbnail, czyli mały obrazek, który jest na przykład klatką, jedną klatką z naszego filmu. No i oczywiście link z Vimeo. Strukturę tej video sitemapy umieścimy w naszym wpisie pod tym filmem, żebyście mogli wzorować się na konkretnym przykładzie. Jeżeli już stworzyliśmy taką video sitemapę i pamiętajcie, że dla każdego filmu musimy utworzyć osobny wpis w sitemapie, powinniśmy dodać taką sitemapę do narzędzia, do naszego konta na Google Webmaster Tools. Jest to bardzo proste i intuicyjne zadanie. Wystarczy wskazać ścieżkę dla naszego pliku z video sitemapą. Google Webmaster Tools sam rozpozna, że jest to rodzaj sitemapy, który odpowiada plikom wideo. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, pytajcie śmiało w komentarzach poniżej. Następnym razem i drogą mailową Wam na nie na pewno odpowiemy. Do zobaczenia.